O, chyba agro ściągnąłem.
Dobrze.
Albo mi się wydaje. Jest to w O P.
Ej, sorry, ale muszę tanka healać.
Muszę, muszę, muszę cię zamienić w owce. Ale jestem mały! <laughs> Ja, no dobra.
<laughs> Nie wiem, czy...
Ojej.
Wiem cię.
Dobra, spoko. Zabiję dużego.
Taki mały zabije dużego, tak?
O! Jak zapierdzielam tymi nóżkami, zobacz ty. Ale ogarnij to, ale fajne.
No.
To...
No.
Zobacz. Czuję się jak tamten mały ogr, który tak biegał. Czy to, to był... Nie wiem, co to było. Chyba był gremlin.
No ej, woła cię. Poczekaj, kurde.
<laughs> Zobacz.
Tak mu. <laughs>
<laughs> Ekipa, ekipa miniaturków i klas. <coughs>
Ech.
Ale fajne to jest to małe.
No patrzysz.
Jeszcze dwie minuty będę miał.
No nie wiem, czy takie fajne.
<laughs> Doniczkę wejdę. <laughs> Jak wysoko skacze. Ale jaja.
W doniczkę wejdzie. No patrz, ja mogę. Aha, no ty też. No jaki pedał. Mogę dodać cię do znajomych i autograf?
<laughs>
<laughs>
Podpiszę mu się, wyślę mu jakieś klocki i kwas.
Pedał.
<laughs> Ja mi serduszko nie wyszło.
Dobra, dalej jazda.
Jak to się zrobiło serduszko w drugą stronę? Nie pamiętam.
No.
Masz cebulę, czekaj. Albo loda masz. Masz loda. <laughs> Dobra, to teraz lecimy na... Ta, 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 ta. Aha, ja mam mniej życia teraz. Fajnie.
Mhm.
Powstańmy z wielkich i stańmy się mniejszymi. E, tak w ogóle to chyba nie urosłem. Kurde, zniknęło, kiedy ja potrzebowałem tak.
Ech. Masz.
Co? Nie, o to mi chodzi.
Nie.
Się.
No Boże, kocham to po prostu.
Kurde, chyba źle napisałem. Ale już się śpieszyłem, bo chciałem napierdalać się z nimi.
Aha. Fu. Ups. Picie macie coś.
Mmm. Pijmy się. I'm hero.
Jo, ja zaraz spadnę.
Przykro mi z tego powodu. Ty, Franco, wypierdzielaj! Uciekaj stąd. <clears throat> Kurwa, czy ja cię muszę pizgnąć czymś mocniejszym, żebyś się na mnie zrzucił?
Mm, fajnie.
No, to żem pożyli. Idę sobie pić, bo to, to jest najlepszy moment w tym momencie. O kurde, nie mogę tego pić. Healuj mnie! Aha, ja mogę się healać, ale nie zdążyłem.
Mm, no Kalbar.
<laughs> Dzięki, że ja mówisz prawie po nazwisku. <coughs>
Mm.
Herbatę się napiję, która już stoi tutaj od trzech godzin. Oni sobie dadzą radę. Pamiętasz tego maga, co ten, co to wyzwał, że tankuje?
Mhm. No, na, na tej inście my mieliśmy po chyba trzydzieste ósme albo trzydzieste szóste, a ktoś miał czterdziesty trzeci cały czas.
No. Ja przypomnę, przypomnieć, co to był.
Nie wiem, dużo ich było.
To nie był Jesionek, to był chyba Leo, Le, Lorear. Nie wiem tego przeczytać.
Ten wszystkich, kogo miał w tym.
No pewnie, wszystkie dodawałem, to się dało.
I ja. A potem, o, a potem, o, patrz, mam tu znajomych na fejsie.
Nudziło mi się to, wiesz. Nie, na fejsie nie. Ale mi skrzypi z krzesła, muszę schudnąć. Czuję, że ważę pięćdziesiąt osiem kilo tego.
Mm.
Wolałbym przytyć.
Jeps.
Hmm.
Jeps.
Ciekawe, ile mam miejsca na dysku. Coraz bardziej się zwiększa. Może zrobię odśwież, może, <laughs> może to pomoże. No, masakra. Może będziemy musieli jakoś na szybciej tą, tego... Aha, to już kończy się Insta, to git.
A to jeszcze nagrywamy cały czas, tak?
Tak, tak, tak.
Aha, okej. Mhm. No to dobrze. Bo dzisiaj coś jak w ogóle mało gadamy, zauważyłem.
Co robimy?
Mało rozmawiamy na temat takiego WoWa.
Ciul tam! Pewne, że kino jest. Poczułem plecami do nich strzelać, zobacz.
Ja już mam agro. Pytanie skąd?
Tyjo! Tyjo! Ła, tyjo! Tyjo! Miecio. Ziom. Ej, dziwnie się czuję, bo mam tylko ten tysiąc czterysta K H P, nie? A, a no tanku mam więcej.
Mm. A tam piętnaście? Mm.
Nie, nie pamiętam ile tam mam.
No piętnaście masz, bo ja mam osiemnaście.
Tak. Aha, ty frajerze.
No tej soja idę pod tanka w końcu.
Ach, dupę. Ja, a ja, a ja będę farmił teraz honor. Coś mnie goni chyba. Nie zdawało mi się tylko. Ej, i jak wezmę ten honor, wbiję, to sobie kupię wreszcie te E Q tam, nie? Gla-, gladiatora. Gladiatora. Kurde, się już wysłowić nie mogę.
Spoko.
Ta, ta, ta późna wieczór. Ta późna wieczór. <laughs> No. Nie, to trzeba kończyć, bo to się robi śmieszne. Eee, chyba przez noc dzisiaj złożę dwa odcinki. Muszę obadać jak, kurde, ten. Co ja taki dziki w wale?
Mm. Heh. O.
Chyba napisałem źle zwierzęta.
Nie. No, nie przez E N.
Nie pisze się. No.
No właśnie.
Ej, zauważyłem, że tydzień do szkoły nie chodzę, <laughs> już nie umiem pisać. <laughs>
No. A to to było... A co to było przez ferie zimowe?
No.
Znaczy przez te, przez letnie.
Nie wiem. Nie no, przez wakacje kułem, nie, bo musiałem na Anglika.
Hmm.
To jest najlepsze, czwórkę mi wstawił, nie? Na świadectwie.
Nie?
No, na świadectwie mam czwórkę napisałem. To nie mam takich złych ocen. Tylko sześć dwójek. Jest lepiej niż w gimnazjum, ci powiem. Bywało gorzej.
Niestety, hehe. Nie no, żartuję, cieszę się.
No, o, o, odezwał się.
Co? Prawo dżungli.
Dyslektyk.
No to co?
Yeah. Ty tam gej, a nie tak klikasz.
Ja nie klikam, ja piszę.
Nie, no właśnie.
Nie, bo kazał mi napisać serio, serio. No to nam mu piszę serio, serio.
No Boże.
Tada! <laughs>
No. Ale ludzie zazwyczaj chcą potem na YouTubie to widzieć, no nie? Tego trzy czwarte odcinków w ogóle nie weszło.
No, do.
<laughs> Ale my chcą to widzieć.
<laughs> Weź mi się. Gdzie sobie siupnąć? O, tam jest ten mit, mitryl do wydobycia. Jedno focha, zobacz ty, usiadł tu i chuj.
Nie?
Dobra, idziemy w nie, bez niego, idę w pizdu.
Mm.
Bogiem.
Bogiem.
Czekaj, czekaj! Aha, dobra, to nic się nie dzieje.
Tak. Dalej jazda, bo już mi się nie chce tu siedzieć.
Ej, to jest kumpela. O, w pizdu! Nara. <laughs> No zobacz, co oni robią tutaj.
Ej, no picie tam mieliście. No żeż.
Gdzie te picie było? <laughs>
Tu.
Gdzie?
Picie. Macie picie.
Piciu, piciu.
Kto ma picie, niech ma picie.
Nie rozumiem, ale niech może downa.
O, tutaj też lecą te moje te, te klotchy.
Które te co potrzebujesz?
Mhm.
To megawe, to tego potrzebujesz, człowieku.
No.
No czemu nie mogłeś wcześniej mi tego pokazać?
No mówiłem ci.
Jaki ty jesteś głupi człowiek.
O, o głupi najlepiej tak powiedzieć.
Jesteś głupi, bo mogłeś mi to wcześniej powiedzieć.
Mhm.
Czy nagrałem? Bo nie wiem.
Nie dawać mu sobie.
Tak, robię, ro, robię, to robię to tylko dla kasy, nie? Bo nie mam w życiu co innego robić, nie? Kurwa.
No na razie nie.
No, nie, no ja i tak nie będę robił na kasę, ja robię to dla zabawy.
Tak, każdy tak mówi.
Nie, ja tak robię dla zabawy, bo po co mam tutaj... W sumie chcę sobie uwiecznić grę. O, tak mogę powiedzieć.
Tak.
Nie musisz mi wierzyć. Ale zamienię go w owcę. Albo nie zdążę. Przez to foch, nie, nie rozmawiam z wami.
Gdzie ten tank jest? Tu.
Przepraszam. <laughs> Zobacz, za
Nie ciul, nie ma, nie ma przepraszania.
Będę cię jebał w dupę teraz.
No cię w... no.
<laughs> Jest zajebistym prejem. Dobrze, że ty jesteś prejem, nie?
No tutaj no jak daleko stoję, to mnie jeszcze chwyta.
Idę to włączyć, bo mi się nudzi. Żartowałem.
No nie.
O fuck, coś mi bije!
To ty żeś odwalił.
Nie pyskuj. Pohealuj człowieku, bo co za...
Gdyby nie ja, wszyscy, wszyscy byście już jedli ziemię. Jo. Mm. No w sumie, no to tu można to dwóch lepszych. <laughs> Boże.
O, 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 o!
Mm. Tak to cwaniak, a jak wyskoczy elitka, to od razu go nie ma.
Nie jestem tankiem.
To już to zeszło.
<laughs> Moja stara też ma na imię też.
Coś mi...
Dobrze.
Uuu.
Cieszy mnie to.
Ja bym się tak nie cieszył. Z jego punktu widzenia.
Jak lubi mieć dwóch ojców.
Nie.
Chociaż ja bym wolał mieć dwie mamy niż dwóch ojców. Niektóre lesbijki są ładne, gorzej jak są brzydkie, to już bym nie chciał. Bij, człowieku! Wąż.
Nie. Godosz, Giedosz. O, najlepiej tak.
<laughs> No najlepiej. Wyjebać się, zrobić dziurę w ziemi. W ogóle. <clears throat> Co napisał?
Że jest brzydki i że śmierdzi.
To to ja wiem.
Dalej, jazda.
To sobie stąd nara. Ogarnij telefon, ziom.
Ja?
Tak, ty.
Czemu? No nic nie mam.
Bo, bo, do, bo do mnie nikt nie pisze, a przeważnie jak już pisze, to tylko plus.
Telefon mam daleko tej.
Ile masz procent?
Yy, czterdzieści jeden.
To jest dziesięć procent dalej ode mnie.
No było osiem.
No nie wiem, bo ty jedziesz na cheatach, a po drugie dwa razy padłem. Debile.
Idź w dół. Idź w dół z tym wszystkim.
A to zaczyna mnie wkurzać ten kurwa tank, nie?
Oddalej człowiek. Ile? Tą instę my robiliśmy w ile? W pół godziny.
W dwadzieścia minut.
Na to już godzinę siedzimy.
Ja pierdolę, idę zajebać w ścianę głową, bo już nie mogę, nie?
Ja jakby...
Dobra, healuj mnie, w dupie to mam.
Jo, na pewno.
No nie będę czekał kurwa za osem, najwyżej nie pójdzie na last bossa. Szkoda, że nie mogę swoich partnerów z grupy nie mogę zabijać, znaczy zamieniać w owce, nie? No chętnie bym to zrobił. Bym mu powiedział, i co, głupie ci baranie?
Aha.
No ziom, sprowadź ci bliżej, nie? No, no, wyżej nie mogłeś chyba. Zacząłem się denerwować. Dobrze, że to już...
Zauważam.
To, to dobrze, że to się kończy, nie? Zaraz.
Mhm.
Bulwers magę. <laughs>
Dalej macie tu.
Nie obchodzi mnie to. Widzisz, że wszyscy mają pełne życie?
No nie, bo ten tank nie ma. A to mu dota robi, znaczy tego. Uuu.
Rota, kurde, wrota. No, nie to.
Uuu, tu. Jazda.
Dalej idziemy, bo to jest żal się robi. O, ha, ha, ha. Przemknąłem niczym ninja. O, fajnie. No fajnie, fajnie. Dzięki, ziom. O, do pydy, teraz muszę się z tym rozprawić.
Jo, jak padnie, wiedziałem.
Healuj! Jo! Dobra, zamieniam się w sopel, pierdolę. I teraz weź to ogarnij, kogo tutaj bić. Bo wszystko w jedną stronę biegnie.
Ja oczywiście Hunter ma na swoim pecie tego.
Dobra. Spierdalam stąd teraz. Nie mam już życia. Ty padłeś? Kurwa cię mać. Nie padnę tym razem. Pie... Nie wierzę w to! No nie wierzę, przebił mi przez ten się. Jaki frajer! Wziął heala, mózgu zapomniał. Dobra, małe cięcie, bo naprawdę mi szkoda miejsca na dysku. Dobra, ziomale. Jesteśmy ogólnie po inście. Mm, coś się...
Wracamy.
No. Eee, lubię piasek.
O Boże. O Boże, nie, to nie na tą godzinę już.
No. Wiem, że jak ja już zwierzęta źle piszę, to dopiero mówią. <laughs> No, nie, kurde, trzeba ogarnąć się. I nie wiem, abecadło muszę przeczytać, jak będę.
Tak.
Wezmę chyba słownik do ręki.
Po co?
No bo przez te kwejki mi mózg się niszczy. Łow, łow, pieseł i chuj.
Aha. <laughs> Nie, pies akurat jest okej.
<laughs>
To to akurat im wyszło.
Ja tego nie rozumiem, nie.
Nie. Tyle, tyle szczęścia, tyle radości.
Łow, łow.
Wow. Uszanowanko. <laughs> Ale ja jestem chory, Boże. Ej, w ogóle po co my się cofamy do tyłu nagle?
<laughs> Nie wiem. Takie fo...
Boże, jedyny, ej, no, no nie no. Nagrywamy czy nie? Zdecyduj się.
Nagry... No ja nagrywam cały czas.
Aha.
No, łow, łow.
Miau. Ale zwołam. Dobra. E, to tak, e, może zakończymy ten odcinek, bo widzicie, dzisiaj coś odpierdalam. Ja w szczególności.
Mhm.
E, Teflon to tam, nie wiem, marudzi pod nosem. Z- Kąci zje włosy, dobra.
O nie. Nie mam włosów.
Czekaj, przerucham cię, bo to tego nie robiliśmy.
<laughs>
Dobra, kończymy. E, jutro nas pewnie zobaczycie już, jak opisujemy ten dual... Czy Boże, to...
Tak.
A.
Ten za trzy tygodnie znowu, tak jak miało być ostatnio.
<laughs> Dobra, spoko. Może być za trzy tygodnie.
<laughs>
<laughs> To ten, to... No nie, no w tym tygodniu będzie. Yy, tylko miejsce muszę na dysku zrobić. Yy, no to kończymy. Więc buziaczki, łapatki.
Tak, sło- słodziaczki w ogóle tam.
No.
<laughs>
Yy, no tak, jeszcze możecie subskrybować, komentować i takie tam pierdoły. Yy, I zapamiętaj, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę.
O.
Więc...
Albo w dół. Zależy, czy się podoba, czy nie. To też będzie dla nas wiadomo.
Popsułeś mi statystyki na YouTubie.
<laughs>
Weź wyjdź. Dobra, to na razie. Trzymajcie się. Do następnego razu.
No, ponowanko. <laughs>